Wschodami gwiazd i zachodami odmierzam czas, coś tam kolorami. Da, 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 da. Tak. Księdzem. Za kluskami leniwymi w przedszkolu. Osiągnąć samoświadomość. Na bibę imprezę życia. W podstawówce śpiewałem wschodami gwiazd i zachodami odmierzam czas, coś tam kolorami. Da, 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 da. Tak. Fajny ziomek. O beztrosce. Przebywanie z cudownymi, dobrymi ludźmi. Jakub Sielski Roller Coaster. Chodzę po mieszkaniu nago. Pójść na terapię. O dezodorancie, dzięki, to jest dobre. Tak, zdecydowanie. Bo to nie każdy o tym pamięta. Posiadanie takich zdolności, żeby na pstryk zmienić emocje, czyli na przykład jeżeli jestem smutny w życiu, to na pstryk muszę być nagle wesoły i odwrotnie, i odwrotnie. To oczywiście takie błahe przykłady, ale tak, to jest najtrudniejsze. Nad umysłami ludzkimi i ich zawładnąć, ich kontrolować. Sercem, tak. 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 Czymś nienamacalnym. Prawie wszystko. Chyba moment, kiedy dowiedziałem się, że robimy kolejne sezony. Natasza Parzymies i ludzie, przede wszystkim ludzie i atmosfera i ekipa na planie, czyli no mogę wymieniać i wymieniać, więc skończę na tym.
Za bezinteresowną pomoc drugiemu człowiekowi. Tak, każda praca przy nowym projekcie coś we mnie zmienia. Przede wszystkim to, że spotykam nowych ludzi, więc poznaję ich energię, doświadczenie, uczę się bardzo dużo. Pod kątem aktorskim również bardzo dużo się nauczyłem pod względem reżyserskim od Nataszy i tak, no tak. <laughs> O miłości, o utracie, czyli o bardzo pięknych, ale też trudnych rzeczach, które są bliskie każdemu człowiekowi.